Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii zagrajmy w Final Fantasy sześć Advance. Ostatnim razem zostawiłem was praktycznie przy wejściu do miasteczka południowego Figaro, zaś teraz podwiedzamy je trochę. Nie jest to zbyt duża mieścina, aczkolwiek nie można też powiedzieć, że jest to super wiocha, w której jest jeden dom i nic więcej. Eee. Zastanawiam się, czy naprawdę dojdzie do wojny. Może powinienem wrócić do domu, zanim jest jeszcze za późno. Zanim jest już za późno, Boże. Eee. He? Dwa wyjścia? Po co komu dwa wyjścia z domu? Dziwnie jakoś. Hmm. Eee, pff, co ja chciałem? Tu chciałem. Wschodnia granica miasta, tak więc atakowanie stamtąd mogłoby... He? Hej! Co tu robisz? Wpadasz do... kiedy piszę list? Pff. No, przepraszam. Mogę być najbogatszym człowiekiem w mieście, ale to nie przeszkadza mi, żeby być zaskoczony. Tak, ale tak odzywać się do własnego króla? Mówię wam, nikt go nie szanuje. Zawsze jest taki dziwny przeciąg w tym pokoju. Skąd on przychodzi? Eee, Boże, martwię się, czy się nie przeziębię. Ach ty. Paniusie. Przeciąg? Hmm. Hmm, pewnie stąd. Ach, tak. Eee, Tak nawiasem mówiąc, tu jest jeszcze jedno ukryte przejście. Ukryte przejście w ukrytym przejściu. I znajdujemy tutaj hiperbransoletkę oraz w drugiej skrzynce sandały Hermesa. Jeśli ktoś kojarzy, kim był Hermes i jaką moc dawały mu sandały, powinien wiedzieć, co on robił tutaj. Ale skoro mam już okazję, to przy okazji je założę. E, Sarma, sandały Herdesa, sandały Hermesa nakładają status haste na daną postać, który nie może zostać zniesiony w żaden sposób. Dzięki temu postać otrzymuje tury nieco szybciej niż normalnie. Drugi z przedmiotów, hiperbransoletka, zwiększa siłę danej postaci o połowę i dam ją raczej Shinjiemu, gdyż tą bardziej atakuje atakami fizycznymi. A, pff. Czy jest tu coś jeszcze do zwiedzenia? Hmm. Pokój, jak ja to nazywam, pokój poimprezowy. Wiaderko, krzesełko. Jakbyście się źle czuli, macie gdzie zwymiotować. Jakbyś, jakby was bolała głowa, możecie odpocząć na krzesełku. Poimprezowy, jak nie powiem co. A tutaj mam parę skrzynek. Znaleziono pięćset sztuk złota. Stary zegar, który wciąż działa. tysiąc sztuk złota.
tysiąc pięćset sztuk złota. Dwa... Dobra, nieważne. Skrzynka jest pusta. Eee, co my tu jeszcze mamy? O, zegar, zegar. Eee, dajcie mi dość zegara. Stary zegar, który nie działa. O. Hmm. Edgar. Napraw go. Gdzie ja, król? Eee, Boże. Taki król, że nikt cię nie słucha. Ech. Dajcie spokój. Hmm, tak czy siak. Dowiedzieliśmy się, o co chodziło z tym przeciągiem. Będzie to przydatne w późniejszej części gry na całe nasze nieszczęście. Jeśli ktoś by tego nie wiedział, to mógł mieć problemy. A, a to jakaś dwójka dzieci. Klink, klank, klink, klank, jestem z Magitek. Nie wnikam. Oh. Mój tata jest y, bardzo ważny, y, także najważniejsi ludzie y, przychodzą tutaj na obiady. Nawet generale... E, generalnie... A, w sumie, co ja mówiłem? O Boże. Wiemy tylko, że przychodził tu jakiś generał Le... Lew. Boże. E, dobra. Zwiedziliśmy willę nowej, bogatszej rodziny w mieście. Teraz możemy się udać gdzieś dalej. E, mamy tu sklepy z brońmi. Hmm. Aż skorzystam. Moje postacie nie są aż tak dobrze wyekwipowane. Także można by było im mimo wszystko dać trochę lepszy ekwipunek. Prawda? Wie, tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic nie ma. Nie, naprawdę, czasami trzeba sprawdzać wszystko jak leci. O, trzy tarcze, świetnie. E, trzy łebki. Wełniana szata. A zbroja typu ninja. O, pff. Czas to teraz wyekwipować. Czy zmiany będą aż tak wyraźne? W niektórych wypadkach owszem. W niektórych zaś niekoniecznie. Na przykład u takiego Shinjiego, który w ogóle nie miał tarczy wyekwipowanej, no widać różnicę. Ale jeśli zmieniamy ekwipunek, który dana postać już posiada, na trochę lepszy, zazwyczaj nie widać aż tak wielkiej różnicy. Rzędu pięć, sześć, zazwyczaj tak to wygląda. Ty, ty, ty. Dobra, sklepy zostały zwiedzone. Ha, nie można tu wejść, a iście, nie umiecie się bawić. Eee, Iść na wschód, a dojdziesz do gór Coles. Hmm. Góry Coles. Nie, nie kojarzę gór Coles. Hmm. Nie, nie sądzę. Jak ktoś wspomina o takich górach, to na pewno tam się nie udamy. Po co mielibyśmy iść w takie miejsce dziwne?
Eee, widziałeś, jak fajnie zamek Figaro wyglądał, kiedy zatapiał się w piasku? Nie? Eee, pewnie było to dosyć trudne. Wiesz, skoro jest w piachu takie tam. No pewnie tak. Ech. Kurde. A, pff. Co my tu mamy? A... Mój dziadek kiedyś służył dla najbogatszej rodziny w mieście. A, no świetnie. Moja robota jest skończona. Hej, wy stoicie mi na drodze. Przesuńcie się. Tak się odzywasz do własnego... Mówiłem wam, on tu nie jest królem. Nie lubię nieznajomych. Przynieś mi trochę cydru, może z wami pogadam. Ech. Okej. Nie na cholerę mu cyder, ale nie będę w to wnikał. Znalazłem potion. Jej! A teraz wychodzę tylnym wejściem, które jest tu. Dokładnie o tak. Coś jeszcze w temacie? A, pff, dobra, wychodzimy, bo już tu byliśmy. Ten nigdzie nie doszedł. A tu zaś mamy dom Duncana. Mój mąż Duncan jest mistrzem sztuk walk. Jest znany nawet w Figaro na północy. Zabrał swoich studentów na, do gór Kols, aby pomedytować i trenować, więc prawdopodobnie nie będzie go przez jakiś czas. O. No cóż, miałem nadzieję spotkać takiego sławnego mistrza sztuk walk, ale skoro tak... A, cóż. Nie, to nie. Czy coś jeszcze mi tu zostało? Obrona tego miasta jest naprawdę szczelna. Nawet gdyby przyszli ze swoimi zbrojami Magitek, yy, żołnierze imperialni, nie udałoby im się tak łatwo dostać do środka. Kurde, już kolejna osoba, która tutaj naprawdę kusi los. Bo tak się mówi, że o, przyjdą i nic tam nie zrobią. To jest świetnie. Dobra, tak czy siak, zwiedziliśmy już całe miasteczko Figaro. Teraz zaś... Mm, południowego Figaro oczywiście. Teraz zaś wypadałoby, żebyśmy udali się w stronę gór Kols. Eee. Tak, trzeba tam iść. Znajdują się one nieco na północ. Chyba. Żeby nie. A? Cóż to za domek? A? A? Co za zapach? Te kwiaty. On zawsze je lubił. To łóżko, w którym możemy się przespać. Dzięki. Darmowe łóżko. Ta herbata to była jego ulubiona. To może to jego... Ech. Nieważne. Nic nie powiedziałem. Naprawdę nic nie powiedziałem.
Czy to możliwe, że Kung Fu tu mieszkał? Hmm. Hej, starcze. Czy może y, wiesz, gdzie mogę znaleźć tego y, mężczyznę, który tu mieszkał? Ależ oczywiście. Y, wyruszył parę dni temu, y, tak szybko jak usłyszał, że mistrz Duncan został zabity. Udał się w góry. Y, powiadają, że syn Duncana, Vargas, też y, zaginął. Nie podoba mi się to ani trochę. Ech. Jaki wniosek? Jeśli wcześniej myśleliście, że nie musimy iść do gór Kols, to teraz już jesteście pewni, że musimy. Na szczęście góry Kols są w miarę niedaleko. Udało mi się dojść nawet bez żadnych potyczek losowych, ale zapewne góry nam to wynagrodzą. Jestem prawie że pewien. E... O czym to ja wspominałem? Oto dwaj Zagremowie. E, przeciwnicy humanoidalni, do, do, do których nie sprawdza się stara złota zasada, że ataki trucizną działają na nich dosyć efektywnie. Bo tak ogólnie jest zasada w grach z serii Final Fantasy, że ataki wszelkiego rodzaju truciznami są dosyć skuteczne przeciwko przeciwnikom, którzy są ludźmi. Akurat oni, żeby zaprzeczyć tej teorii, absorbują ataki trucizną. Mm, czy mam jakiekolwiek ataki trucizną już w tej chwili? O, Gorgiasy, których nie należy atakować magią, o ile dobrze pamiętam. I ogólnie... Chwilę. Ogólnie mają tendencję do kontratakowania atakiem Gore, który jest praktycznie atakiem krytycznym swojego rodzaju. A jako atak krytyczny zadaje dwa razy więcej obrażeń niż normalny atak fizyczny. A, świetnie, będę się musiał leczyć po tej walce. Eee, przeciwnicy tutaj co prawda nie są aż tacy silni, ale stwierdzenie, że są słabi, to byłaby lekka przesada. Hmm. Propos leczenia. Dobra. Szybkie dwa z użycie Cure i już pełnia życia. E. Tak? Nic tu nie ma. Eee. Oszukali mnie. D- trzy Cirpiusy. Mm. Również tego skojarzę, nie mają żadnych specjalnych ataków. A o ile dobrze pamiętam, zresztą są na tyle słabi, że giną po jednym użyciu automatycznej kuszy Darkeya. No cóż. E, pff. Losowe potyczki w miejscach, gdzie mogą się wydarzyć. O świetnie! Zostaliśmy otoczeni. Tam, gdzie one mogą się wydarzyć, tam będą naprawdę straszliwie wręcz częste. Niestety, taki jest urok Final Fantasy.
Na szczęście akurat w szóstce są one, nie powiem, że banalnie proste, ale do trudnych też się nie zaliczają zdecydowanie. E, czekaj. A tędy trzeba było iść. Świetnie! Ech. No i witamy naszych kolegów za gemów z powrotem. Szczerze mówiąc, wycinanie potyczek losowych jest trochę zbyt irytujące, nie trwają one aż tak długo, więc po prostu będę sobie pozwalał na zostawianie ich. A jakkolwiek nudne by się to nie robiło w pewnym czasie, po prostu będę je zostawiał. Shinji dostał nowy poziom doświadczenia. Hurra. I kolejna potyczka losowa w ciągu pięciu sekund. Tak potrafię tylko ja. Ty się lepiej ulecz. A Darkej zaraz użyje kuszy. Na, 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 te, te, te. Idzie właśnie atak z kuszy, który ich jeszcze nie zabije chyba. Tak jest. Ty się broń, ty się broń. Darkej znowu użyje swojej automatycznej kuszy. No co, darmowy atak obszarowy, to co ja się będę przejmował. sto osiem punktów doświadczenia, Ray dostała nowy poziom doświadczenia. Eee, tak. Znalazłem Main Gosh, które jest bronią dla Loka i która jest zdecydowanie lepszą bronią niż ta, którą obecnie posiada, gdyż obrażenia zwiększają się dosyć sporo. W opisie ma podane, że zdarza się, że on sam z siebie paruje ataki przeciwników, co widać też w statystykach, gdzie wzrasta evasion, który jest ukazany zresztą jako blok. A, pff, także wolę to wyekwipować. No i na tym kończymy ten odcinek. W następnym odcinku postaram się dojść do końca Gór Coals i cóż, nie będę spoilował. Zobaczycie w kolejnym odcinku.